Zadanie z geometrii. <clears throat> Wykonałem rysunek poglądowy. Generalnie mamy znaleźć bok B C i wiemy takie rzeczy. To pierwsze, co zrobię, to podaję mi kosinus kąta A D B, czyli tego tutaj kąta. Skorzystam z twierdzenia kosinusów w takim wypadku. Zapiszmy. Czyli wiemy, że ten przeciwległy bok to jest a kwadrat równa się suma kwadratów, czyli cztery a kwadrat plus trzydzieści sześć minus dwa razy dwa a razy sześć razy kosinus tego kąta A D B, czyli razy siedem ósmych. No i voilà, mamy jedną zmienną, <clears throat> jedno równanie, jesteśmy w stanie znaleźć a. No to przenieśmy a kwadrat na drugą stronę, mamy trzy minus trzy a kwadrat równa się, tu jest trzydzieści, trzydzieści sześć i tutaj mamy razy dwójka z tym da cztery, to z tym da dwa, to da trzy i to z tym się skróci. Dostajemy, że trzy a razy siedem, czyli dwadzieścia jeden a, czyli minus dwadzieścia, ups, minus dwadzieścia jeden a. Przenieśmy wszystko na jedną stronę. Mamy, że trzy a kwadrat minus dwadzieścia jeden a plus trzydzieści sześć równa się zero. Dobrze, no to liczymy. Delta dwadzieścia jeden kwadrat minus cztery razy trzy razy trzydzieści sześć. No to ile to będzie? Kalkulator. dwadzieścia jeden kwadrat, cztery, cztery, jeden minus dwanaście razy trzydzieści sześć. cztery, trzy, dwa. Czyli widać, że to będzie dziewięć, a zatem pierwiastek to trzy. Czyli mamy dwadzieścia jeden plus minus trzy przez dwa a, czyli przez sześć. Plus trzy to będzie dwadzieścia, dwadzieścia cztery na sześć, czyli cztery. A drugie rozwiązanie to będzie minus, czyli będzie trzy. osiemnaście na sześć, czyli trzy. Mamy rozwiązanie cztery i trzy. Nie mylcie z tego z cztery trzecie, tak sobie po prostu zapisuję. Dwa rozwiązania. cztery i trzy. Dobrze, które z tych to będzie? No, jeżeli to jest... Oni nam dali tutaj takie założe-, założenie, że bok A B jest większy niż pierwiastek z piętnastu. Bok A B. To jest, my wiemy, że A jest równe albo trzy, albo cztery. Otóż trzy, zauważmy, że to jest pierwiastek z dziewięciu, co jest mniejsze niż pierwiastek z piętnastu, co by się nie zgadzało z założeniem, prawda? Czyli, no a to, a to z kolei jest równe pierwiastek z szesnastu, co jest większe niż pierwiastek z piętnastu. Tak, mam nadzieję, że widać, że z tego założenia My wiemy, że, że A będzie wynosić pierwiastek z piętnastu. Co nie? Ej, Boże święty, nie pierwiastek z piętnastu, tylko cztery po prostu, tak? To jest to. cztery, bo jest większy niż pierwiastek z piętnastu. Ok, jest równe cztery. Um, no to mamy te dwa boki, czyli wiemy, że to jest równe cztery i wiemy, że to jest równe osiem. Teraz co dalej? My chcemy jakoś dojść do tego B C. Skorzystajmy, że ten czworokąt jest opisany na okręgu. Skoro jest opisany na okręgu, to suma boków przeciwległych musi być sobie równa. Czyli wiemy, że osiem plus B C jest, jest równe cztery plus C D. Ok. My też wiemy z zadania, że B C D kąt B C D jest prostokątny, a zatem możemy skorzystać także z twierdzenia Pitagorasa. A więc tak zróbmy. Um, to twierdzenie Pitagorasa będzie nam mówić, że B C plus D C, B C kwadrat plus D C kwadrat jest równe trzydzieści sześć. Tyle. Uprośćmy to tutaj. <clears throat> Wyznaczmy C D. C D jest równe B C plus cztery. Koniec. No to B C do kwadratu plus B C plus cztery do kwadratu równa się trzydzieści sześć, czyli wzór skróconego mnożenia B C kwadrat plus osiem B C plus szesnaście minus trzydzieści sześć równa się zero. Upraszczamy wyrazy podobne. dwa B C kwadrat plus osiem B C e, jeszcze no, minus dwadzieścia równa się zero, podzielimy na dwa, B C kwadrat plus cztery B C minus dziesięć równa się zero. No dobrze, no to liczymy. Minus cztery plus minus b kwadrat, czyli szesnaście, plus cztery a c, czyli to będzie czterdzieści, przez dwa a, czyli dwa. No to minus cztery plus minus i teraz co my tu mamy? To jest pierwiastek z pięćdziesięciu sześciu, a pięćdziesiąt sześć Um, na razie zostawmy pięćdziesiąt sześć przez dwa. Pierwiastek z pięćdziesięciu sześciu to jest co? pięćdziesiąt sześć to jest na dwa można podzielić, to dostajemy dwadzieścia osiem. To jest osiem razy siedem, jeśli dobrze kojarzę, czyli osiem razy siedem. Dobra, to to jest to samo co cztery razy czternaście, co nie? A zatem dwa pierwiastki z czternastu. Czyli dwa pierwiastki z czternastu. Dobra, zostańmy przy tym. Czyli to jest minus cztery plus minus dwa pierwiastki z czternastu przez dwa, czyli całość to będzie minus dwa plus minus pierwiastek z czternastu. To jest nasze B C. Ok, ale skoro my wiemy, że B C musi być większe od zera, bo jest bokiem, tak, czyli napiszmy B C większe od zera, wówczas B C jest równe minus dwa plus pierwiastek z czternastu. Koniec.